Niebezpieczna sytuacja, jest pierwsza bramka. Wrzucona ta piłka do półkola strzałowego. Trojanek autorem tej bramki. Zobaczmy raz jeszcze. Tak jest. Ponownie Michał Dydymski, ponownie Marek Kompała. Bramki jak będzie w tej sytuacji Stotko, teraz to on próbował. Rachwalski już piłka w półkolu strzałowym. Gumny, Gumny od linii końcowej, szansa na uderzenie i mamy 2-0. Wściekły Mariusz Orzeł przy tej sytuacji. Zaraz zobaczymy autora tego trafienia. Dariusz Rachwalski jest strzelcem tej bramki. Między dwójką przeciwników Mariusz Orzeł, Turi, ładna akcja, Turi, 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 ależ kapitan. Rozpędzają się gracze gości, dobra interwencja kijem. Witwicki, Witwicki już półkolo strzałowy, Witwicki, Witwicki, niebezpieczne uderzenie Michała Dydymskiego. Mieć już zagwarantowany co najmniej srebrny medal czy w meczu o brąz. Jeszcze gospodarze, jest bramka dla gospodarzy. Kacper Witwicki z podania Dominika Turija. Kapitalnie Dominik Turi wypatrzył Kacpra Witwickiego, może nieco kombinacyjnie. Turi zdecyduje się na uderzenie, jest bramka wyrównująca. Nie wiem, czy jeszcze tam nie było kontaktu. Zobaczmy raz jeszcze na tą powtórkę. Dominik Turi, zespołu gospodarzy w tej sytuacji. Stotko, bramka. Kapitalne uderzenie w samo okienko bramki na prowadzenie Mateusz Stotko raz jeszcze na swojej połowie w okolicach środkowej linii boiska, by ewentualnie nie stracić jakiejś głupiej bramki, a teraz jest bramka na 4-2. Karol Gumny z najbliższej odległości zdobywa czwartego gola, mówiąc kolokwialnie, w tych ostatnich sekundach, bowiem gubili się w defensywie gracze gospodarze.
Przygotuj się na wyjątkowe emocje. Nations Cup Gniezno. W dniach 31 maja 9 czerwca 2024. 9 krajów zmierzy się o awans do światowej dziesiątki. Bądź częścią tego wydarzenia. Nations Cup Gniezno, nie przegap. Bilety dostępne na www.nationscup.pl.